Państwo jeszcze jest odpowiedzialne za prawidłowe kształcenie lekarza i za stworzenie prawidłowych warunków pracy lekarza.
No właśnie.
Bo największym grzechem lekarza jest praca w nieakceptowalnych warunkach. W warunkach niepewności, oszczędzania, kontraktowego zatrudnienia. Ja to z całą mocą mówię. Obecnie wchodzące kontrakty robią dużo złego, bo oni, ci ludzie kosztują troszkę taniej, prawda, niż etatowi, ale to są przypadkowi z różnych środowisk ludzie na kontrakty od godziny do godziny.
Pie- pierwszy etat w szpitalu X, drugi etat w szpitalu Y, a trzeci etat w przychodni.
Tak jest. Oczywiście i mamy to, że są zmęczeni, przemęczeni, oni zarobią, prawda, ale to się niekorzystnie odbija. Teraz zwalnianie personelu. Amerykanie ściśle wyliczyli, że zwolnienie jednej pielęgniarki skutkuje ośmioma procentami zwiększonego ryzyka zdarzeń niepożądanych. Zwolnimy trzy pielęgniarki, szpital oszczędza, bo ma trudności w zamknięciu finansowym, prawda, ale dwadzieścia cztery procent zdarzeń.
Ale dopłaca. Dobrze, panie